W imię ojca i syna i ducha świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, syna jego jedynego, pana naszego, który się począł z ducha świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc od pąckim piłatem, ukrzyżowan u Marii pogrzebiom, Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia stał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała wstanie, żywot wieczny. Amen. Chwała Ojcu i Synowi. I Duchowi Świętemu, jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków, Amen. Boskie serce Jezusa, narodzone z najświętszej dziewicy Maryi, stające Betlejemskiej, pobłogosław całą ludzkość, odnów nasze serca, opromień Twoją miłością rodziny, daj im przyjmować z radością nowe życie, i wychować młode pokolenie na twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przyjdź królestwo twoje, bądź wola twoja jako w niebie taki na ziemi, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi. Obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym I ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, Przez miłość Twojej Matki Maryi, Obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym I ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, Przez miłość Twojej Matki Maryi, Obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdarz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdarz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Boskie serce Jezusa, narodzone z najświętszej dziewicy Maryi, wstające Betlejemskiej. Pobłogosław całą ludzkość, odnów nasze serca, opromień Twoją miłością rodziny, daj im przyjmować z radością nowe życie i wychować młode pokolenie na Twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje przyjdź królestwo twoje bądź wola twoja jako w niebie taki na ziemi chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie ale nas zbaw od złego amen boskie serce Jezusa przez miłość twojej matki Maryi Obdarz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, obdarz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, obdarz miłością matki w stanie błogosławionym, i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, Przez miłość Twojej Matki Maryi, Obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym, I ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, Przez miłość Twojej Matki Maryi, Obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym, I ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Boskie serce Jezusa, narodzone z Najświętszej Dziewicy Maryi, Wstające Betlejemskiej, pobłogosław całą ludzkość, odnów nasze serca, opromień Twoją miłością rodziny, daj im przyjmować z radością nowe życie i wychować młode pokolenie na Twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym, i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Boskie serce Jezusa, narodzone z Najświętszej Dziewicy Maryi, w stajence betlejemskiej, pobłogosław całą ludzkość, odnów nasze serca, Opromień Twoją miłością rodziny, daj im przyjmować z radością nowe życie i wychować młode pokolenie na Twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi Obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym, i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi. Obdarz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Boskie serce Jezusa, narodzone z Najświętszej Dziewicy Maryi, w stajence betlejemskiej, pobłogosław całą ludzkość, odnów nasze serca, opromień Twoją miłością rodziny, daj im przyjmować z radością nowe życie, i wychować młode pokolenie na Twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci, Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci, Boskie serce Jezusa. Przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi. Obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, Obdasz miłością matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej matki Maryi, Obdasz miłością matki w stanie błogosławionym, i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa, przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Boskie serce Jezusa. Przez miłość Twojej Matki Maryi, obdasz miłością Matki w stanie błogosławionym i ich poczęte dzieci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.